Szanowni Państwo, znajdujemy się obecnie w gospodarstwie Arnolda i Dawida Kwiatka na poletku pokazowym Pora w miejscowości Złotniki w gminie Igołomia Wawrzeńczyce. Szanowni Państwo, z uwagi na sytuację, jaką obecnie mamy nie tylko w kraju i na świecie, no niestety musieliśmy wybrać taką formę spotkań. Dotychczas te spotkania odbywały się z Państwem, ale miejmy nadzieję, że od przyszłego roku wszystko wróci do normy. Dlatego dzisiaj nagrywamy krótkie, krótkie sceny, krótki reportaż z poletek porowych. Firma Luty Jacek zajmuje się sprzedażą hurtową nasion warzyw. W naszej ofercie znajduje się większość firm nasiennych, które są dostępne na rynku polskim. Oprócz tego, Szanowni Państwo, również jesteśmy dystrybutorem, importerem firm rozsadowych, które produkują rozsady, natomiast my je tutaj dystrybuujemy na terenie Polski. Jeżeli chodzi o to poletko pokazowe, to zostało one posadzone 24 kwietnia tego roku oczywiście, w rozstawie 12 cm w rzędzie i 57 cm między rzędami, co daje nam obsadę około 132 tysięcy na hektar. Rozsada została wyprodukowana przez firmę Lenders, która jest wyspecjalizowana w produkcji rozsady pora. Rocznie firma Lenders produkuje około 350 milionów sadzonek pora, które są sprzedawane na terenie całej Europy. Również ta sprzedaż odbywa się w Polsce. Jeżeli chodzi o zakłady produkcyjne, Szanowni Państwo, w zależności od terminu produkcji i dostawy rozsady pora do poszczególnych producentów, zakłady produkcyjne zlokalizowane są w Maroku, gdzie odbywa się produkcja rozsady na te najwcześniejsze terminy nasadzeń. Produkcja w Maroku odbywa się, czy produkcja w Maroku rozsady pora odbywa się już w połowie listopada i dostarczana jest do producentów od połowy lutego do końca kwietnia. Na późniejsze terminy majowe rozsada produkowana jest w Portugalii, natomiast już od czerwca rozsada, która do Państwa dociera, produkowana jest w Holandii. No i tak, dostępne na rynku polskim mamy dwie formy rozsad. Jest to rozsada z wielodoniczki, która również została posadzona na tej kolekcji odmian.
Rozsada z wielodoniczki charakteryzuje się tym, proszę Państwa, że ma bardzo wysoką tolerancję na niekorzystne warunki pogodowe. I ona jest tutaj głównie polecana na te najwcześniejsze terminy nasadzeń, czyli tam powiedzmy ta druga połowa lutego, marzec. Dzięki temu, że jest ta bryła torfowa, ta otulina, która doskonale chroni system korzeniowy, nie jest jej groźna niska temperatura i zaraz po posadzeniu na miejsce stałe ona praktycznie bardzo szybko się przyjmuje. Również wielką zaletą takiej rozsady z wielodoniczki jest to, że mamy małą ilość wypadów, tak? Co przekłada się oczywiście w dalszej perspektywie dla producenta na wysoki uzysk plonu netto, no i na ekonomiczny aspekt. Drugą formą rozsady, Szanowni Państwo, jest rozsada rwana. Jest ona praktycznie dostępna od 8 tygodnia do 26 tygodnia roku kalendarzowego. Jest to rozsada o wysokości 25-27 cm. Bardzo dobrze rozwiniętym systemem korzeniowym. Grubość, średnica dochodząca takiego pora dochodzi do około 8 mm. W zależności również od terminu dostawy, od odmiany, ta ilość roślin, które są do Państwa dostarczane, wiadomo, nigdy nie są jednakowe. Zazwyczaj na te początkowe terminy nasadzeń przychodzi większa ilość porów w skrzynkach, natomiast na te późniejsze terminy ilość sztuk dochodzi już do 1200-1400 w skrzynce.